Dzień dobry kochani, przyszłam się z Wami przywitać pomiędzy ogarnianiem, bo ja jestem po treningu, po prysznicu, teraz się ogarniam i oczywiście lecimy najpierw z kalendarzami. Mamy sobotę, czyli dzień taki poświęcony u mnie na ogarnianiu chaty, ogarnianiu social mediów, ale dzisiaj postanowiłam sobie też trochę dać takiego luzu i może się wybrać na jakieś takie zakupy świąteczne, albo po prostu spędzić jakoś miło czas. Dzisiaj moją taką najważniejszą częścią dnia jest wymycie dywanu. Ja kupiłam ten dywan rok temu, on jest, miał być cozy, biały i tak dalej, ale domyślam się, że już w ogóle taki nie jest, chociaż ja się pewnie stopniowo przyzwyczaiłam do jego koloru, więc kupiłam taki wanisz proszek do dywanów i dzisiaj to jest mój taki cel, żeby ten dywan ogarnąć. A teraz kalendarze, szybka biedra, ponieważ muszę zjeść coś na śniadanie, ale nie wiem co. Mam dylemat pomiędzy zwykłymi kanapkami z szynką i ogórkiem, takimi wiecie, basicami, a pomiędzy naleśnikami z jabłuszkiem, jakimś karmelem czy coś. Więc mam takie dwa śniadania, które jeszcze nie wiem, na co się decyduję. Pewnie jak wejdę do Biedronki, to zobaczę, na co mam bardziej ochotę. Idę się ubrać i zapalamy choinkę i otwieramy kalendarze. Wracając jeszcze do tych zbiegów okoliczności. W grudniu jest ich tak dużo, że ja zaczynam mieć takie... I wiecie, o co chodzi. Kalendarz homemade i kalendarz Rituals. No to okej, już tam były parę, parę takich samych sytuacji. Herbatka zimowa u mnie w zadaniu, potem robię herbatkę razem z dziećmi. Dostaję Lego jednorożec, dzieci dostają Lego jednorożec. I w ogóle, słuchajcie, to nie jest tak, że ja mam wgląd do tych prezentów. To jest tak, że rodzice to robią poza. Oni to nam po prostu przywożą, przychodzi Mikołaj z zewnątrz i daje dzieciakom prezenty. Rituals siódemeczka. Mamy tutaj. O, ale cute! Wydaje mi się, że to jest taka rękawica peelingująca, ale zaraz zobaczymy opis. Tu jest napisane, że to jest Silky Smooth Skin, czyli jakaś taka miękka, gładka skóra, więc muszę poczytać, jak tego używać. Czy to na wodę, czy po prostu założyć to na rękę i, i sobie tak jakby zrobić masaż ciała, peeling. Nigdy nie miałam czegoś takiego. Tak jak mówiłam, moja pielęgnacja jest naprawdę znikoma. Nie wiem, czy słychać po głosie. Dzisiaj w nocy obudziłam się taka zatkana, taka z trochę lekkim bólem gardła, ale mówię nie. Nie, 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 nie w adwencie, nie ma na to czasu. Troszeczkę się czuję lepiej. Super, ej, mega. I czerwona świąteczna. Zapaliłam światło, bo niby jest godzina dziewiąta dwadzieścia sześć, a słuchajcie, jest bieda, jest szarówa. siedem, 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 siedem. Będzie zbieg okoliczności, jak będzie tam coś czerwonego, nie? Ups, przepraszam. O, nie ma, nie ma tym razem, nie ma.
A, taka kulka. E, wreszcie coś pistacjowego, super! E, Energy Ball, czyli taka kula mocy, kula mocy, e, tylko że pistacjowa. O, to mi się bardzo podoba. Dzisiejsze kalendarze są jak najbardziej w punkt, czyli siódemka. A, szczęśliwa siódemka. Kiedyś moja mama tak mówiła, że siódemka to jest szczęśliwa liczba i wszystko co z siódemką to jest git. Mamy kulkę pistacjową, mamy rękawiczkę do peelingu ciała, czyli w homemade też będzie coś mega miłego. Mm, ciężkie. Myślę, że może być jakiś, jakiś słodyczek. O, moje ukochane Pop-Tartsy! Okej, bardzo, bardzo lubię. Czyli mamy śniadanko. Kalendarze rozpakowane, lecę do Biedry, ale jeszcze nie wiem, jakie zrobię śniadanko, czy słodkie, czy wytrawne. Raczej te Pop-Tartsy zostawię sobie na takie śniadanie, kiedy będę musiała zjeść coś na szybko, a kiedy jestem w domu i mogę na spokojnie sobie coś przygotować, to wiecie, zjem coś takiego normalnego, a te Pop-Tartsy zabiorę do pracy i na pewno będzie pysznie. I raczej nimi się nie najem, więc je po prostu zjem w ramach deseru. O, może dzisiaj w ramach deseru. Wiem, że na filmie zdecydowanie lepiej będą wyglądały cozy naleśniki niż zwykłe kanapki z szynką, ale zaraz to zobaczymy. Koperku nie ma, a ja mam zamrożoną kolendrę, a koperku nie mam zamrożonego. I nie ma. Nie ma. Najważniejsze, że moja ulubiona woda jest. Słuchajcie, hit. Zasmuciłam się na siebie samą, ponieważ okazałam się taką typową, niezdecydowaną babą. Chcę zjeść naleśniki i chcę zjeść kanapki. I takie zjedz to, zjedz tamto. Jestem przy kasie, wzięłam i rzeczy i na to, i na to. I mam takie, a nie możesz zjeść dwóch śniadań? Zjeść na śniadanie naleśniki, na drugie śniadanie zjeść kanapki? Czasami są, kochani, takie dni, w których sami siebie zaskakujemy. Dzisiaj ja mam taki dzień, więc jadę robić naleśniki, a na drugie śniadanie będą kanapki z szyneczką i z ogóreczkiem, bo na takie mam ochotę. I na naleśniki z jabłuszkiem też mam ochotę. Przypomniałam sobie, że nie znam zadania na dzisiaj, więc jedząc śniadanie wylosujemy zadanie na dzisiaj. Dobra, kochani, rozpakujmy siatę zakupów. I pomyślałam, że zrobię takie budyniowe naleśniki z budyniem śmietankowym. E, oczywiście woda moja ukochana. Dobra, nie przedłużam, robimy naleśniki, widzimy się na naleśnikach i na losowaniu dzisiejszego zadania. Włączyłam sobie w tle jakiś serial na Netflixie z motywem świąt, ale to raczej nie będzie świąteczny typowo film. Smażę naleśniki. Losujemy zadanie i zobaczymy, co przyniesie nam dzisiejsza wspaniała sobota, chociaż pogoda średnio dopisuje, ale spokojnie, to nic. Moje waniliowe naleśniki wzbogacone oczywiście o nutę piernika będą przepyszne. Uwaga, to zrozumieją tylko dziewczyny z paznokciami.
Cyk, cyk. Naleśnik jest przewrócony, piękny. Okej, mamy trzy duże śmietankowo-pierniczkowe naleśniki. W środku mam serek danio waniliowy, prażone jabłuszko, teraz polewa i może pokruszony lotusek. Jeden lotusek tutaj nie zaszkodzi, a wspomoże. Wyglądają bardzo świątecznie, pachną również mocno korzennie, ciasteczkowo świątecznie. Będzie przepysznie. Mam swoją piękną, pyszną kawkę i zabieram się za śniadanko. Słuchajcie, najbardziej żałuję, że nie możecie poczuć ich zapachu, bo po prostu w całym mieszkaniu dodatkowo tego słonego karmelu z Zary, ten zapach tych korzennych naleśniczków po prostu pachną cudownie. I do tego najlepsza na świecie kawa z odrobiną piernika. Sprawdźmy, jakie będzie zadanie na dzisiaj. Nie mam pytań. Starbucks w domu. Zadanie, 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 co dzisiaj mamy? Super, fajnie. Pojechać na łyżwy. Hmm, dzisiaj przy sobocie pojechać na łyżwy. J trzy V V I. Jedziemy na łyżwy. Oczywiście z Grinchem w tle. Ulubiony film, czyli Grinch. Miam. Słuchajcie, nagrywam rolkę na Instagrama i zapomniałam w ogóle, by Wam też pokazywać tą perspektywą. Mam piękną kawusię w smaku pistacjowym. Do tego oczywiście pianeczki. Dobra, kochani, mój update jest taki, że właśnie sprzątnęłam dywan i jest petarda. Nie wiem, czy jest duża różnica, tam niektóre plamki widzę, że jeszcze są, ale jest niebo a ziemia. I odpowiedzmy sobie na trzy pytania losowo. Ulubione sklepowe słodkości z edycji świątecznej. To jako dziecko moją taką fawrzeczą było takie, nie wiem czy kojarzycie, są takie po cztery jajeczka, takie bolsy Oreo z Milką i po prostu to jest taki mm, niam, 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 więc to zawsze miałam na święta i w tym roku też myślałam, żeby to kupić, ale potem mam takie zawsze tyle słodyczy, jeszcze to dokupować, ale tak, to bardzo, bardzo lubię z edycji świątecznej. W zeszłym roku też z Milki była przepyszna czekolada piernikowa z piernikowym nadzieniem. O, i Oreo Ginger. Kiedyś brat ze Stanów wysłał mi takie Oreo Ginger i to było po prostu przepyszne. Widziałam, że w Polsce teraz też są w Dealzie, ale jeszcze nie spotkałam, więc tak, to są te trzy rzeczy takie top, top, top. Jaki otrzymany prezent świąteczny wspominasz najlepiej? Musiałam wyłączyć nagrywanie, żeby się zastanowić.
I wiecie co? Chyba rok temu to wszystko, co się wydarzyło, mieszkanie, ogarnięcie życia i tak dalej, to uważam, że to jest taki mój najlepszy prezent. No bo nie będę mówić, że nie wiem, zabawki, że powiedzmy jakaś tam mega lalka czy cokolwiek, bo to po prostu rzeczy materialne. A ogarnięcie takie życie, ustatkowanie, to myślę, że to był najlepszy prezent i było to rok temu. Ostatnie pytanie. Co najbardziej lubisz w świętach Bożego Narodzenia? Atmosferę. I w sumie najbardziej w świętach lubię czas oczekiwania, że wiecie, że się na to czeka, odlicza, że tam widzę siedemnaście dni do świąt. Ta cała otoczka, ten stres też taki związany ze świętami, to chyba właśnie oczekiwanie. I później, jak już wszyscy są tacy zmęczeni, na tą pasterkę. I człowiek przysypia na kazaniu, ale wtedy uważam, że to jest właśnie ten klimat i później świąteczny poranek. To myślę, że przygotowanie i cała ich otoczka jest dla mnie taka najpiękniejsza i najcenniejsza. Dobra, to co, lecę na łyżwy? Ogarnąć na łyżwy. Aha, przebrałam się dlatego, że nagrywałam rolkę na Instagrama, taką cozy. <laughs> Więc później też Wam ją może pokażę, jak zmontuję. Dobra, to widzimy się później. Pa! Kolejna kawa, trzecia. I Pop-Tarts, troszeczkę spiekłam go za długo, ale to nic, to nic, to nic. Tak będzie pysznie. Mhm. W tosterze dużo lepsze niż w mikrofali. Idziemy na lodowisko. Pomimo, że czekałam w kolejce godzinę dwadzieścia i byłam już taka zrezygnowana i zmarnowana, to stwierdzam, że to jest najlepsze zadanie z kalendarza adwentowego. Jest cudownie. Słuchajcie, jestem tak super zmarznięta po tych łyżwach, ale czekam na carbonarę, więc ona mnie na pewno rozgrzeje. I tym się z Wami będę żegnać. Do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Pa!